Pogratulować dla młodej drużyny z Bielska Podlaskiego, bo pokazała zaangażowanie, determinację, charakter, wyszła i walczyła przez 90 minut, byli bardzo agresywni, pokazali się jak z najlepszej strony przed meczem. Ktoś, kto nie zna się na futbolu, mógł z grubsza skazać drużynę na porażkę, a drużyna, myślę, że nawet, żebyśmy my wykorzystali tę sytuację, to powinniśmy ten mecz zdecydowanie wygrać, ale z gry zasłużyli na punkt. Życzę im powodzenia. No my wiadomo, walczymy o życie w każdym meczu. W każdym meczu praktycznie mamy wszystkie praktycznie wyjazdy, oprócz ostatniego meczu z Lubawą. Będzie bardzo ciężko, tak jak nawet dzisiaj, bo ktoś tam powiedział, a przyjedzie, wygrają 3-4-0 i będzie po meczu. Nie, to tak nie jest w futbolu. Zresztą jak widać po wynikach, drużyny z drugiego, trzeciego miejsca przegrywają z tymi drużynami niby skazanymi i to jest urok piłki nożnej, urok sportu. No, a my będziemy jeszcze w grze, bo tak już się dowiedziałem, zrównaliśmy się punktami z Mielnikiem. Na 3 punkty doszliśmy do Węgorzewa i Mazura Ełk. No ale jeszcze przed nami dwa ciężkie mecze, wyjazd w środę do Mrągowii i później w sobotę gramy z Łapami też na bardzo ciężkim terenie i ostatni mecz kończymy u siebie, jak już mówiłem, z Lubawą. Dlatego bez żadnych tam przypuszczeń, jak 3 mecze wygramy, to się na pewno utrzymamy. Będzie ciężko, ale walczymy.